Wchodzisz w rolę.
Weź zrób to ładnie.
To ja ci wiązałem, czy Idź do dziadka.
Nie ty.
Dziadek jest specjalista od krawata.
Poprawisz mi krawat?
Oczywiście. Najpierw ci zrobię zdjęcie.
Dzisiejszy dzień powinien być dla Państwa dniem wyjątkowym, pamiętnym na całe Wasze życie. Małżeństwo to rodzina, a symbolem tej nierozerwalnej jedności są obrączki, które za chwilę wzajemnie włożycie na Wasze dłonie. Spoglądając na nie w życiu małżeńskim, pamiętajcie proszę, aby to życie upodobniło się do nich. Niech będzie szlachetne, wartościowe i trwałe.
No, dzieje się.
Doskonały i trwały związek małżeński nie jest możliwy bez wzajemnego szacunku i zaufania. A zatem szanujcie się i bądźcie dla siebie życzliwi.
I przyrzekam, że uczynię wszystko
I przyrzekam, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
szczęśliwe i trwałe.
Lost track of the forest through the trees, forgot what I was chasing. Spent so many nights living out at sea that my heart is gone vacant. And everybody who was close to me all stayed on dry land. So now I'm driving back on Interstate West, I just gotta feel something. Not gonna wait till the morning, because something's gonna change my mind. I don't wanna change my mind. Oh, I wanna stay right here, right here, chilling with my friends for another year. I would walk away from the spotlight for the good life. Oh, come on, turn your hate into poetry, pain into power, enemies to friends, and your minutes into hours. I would walk away from the
Martyna i Kuba!
Raz, dwa, trzy! No i
Downtown has been waiting for the day.
Czego chciałbym przede wszystkim, żebyście zawsze pamiętali, taka była kiedyś fajna piosenka, chyba Happy Set, śpiewał, że miłość to jest jak jedno spada w dół, a drugie ciągnie go ku górze. I pamiętajcie, to jest przede wszystkim fundament małżeństwa. No, aha, jeszcze jedno bym zapomniał. Małżeństwo stworzyło taką instytucję jak teściowe. Pamiętajcie, bądźcie, żyjcie w zgodzie z teściowymi, a cała reszta pójdzie lekko. Zdrowie Państwa młodych!
Right here, right here, chilling with my friends for another year.
Martyno, Kubo, chcielibyśmy wam życzyć oczywiście najpiękniejszych chwil razem, dużo cierpliwości.
Żeby się kochali, żeby mogli na sobie polegać.
Cierotki wnuków, tak?
No. To bez dwóch zdań.
Bez dwóch zdań, tak.
No wiadomo, żeby dobrze żyli, no i te prawnuki nam kiedyś.
Potomstwa, bo ja to już bym chciała być ciocią i tak rozpieszczać, rozpieszczać, jeszcze raz rozpieszczać.
Wszystkiego co najlepsze. Życzę Wam spełnienia marzeń.
Żebyście byli szczęśliwi tak jak dzisiaj jesteście szczęśliwi, bo kiedy się na was patrzy, to naprawdę widać tą radość i w oczach, i w uśmiechu.
Niech im się wiedzie jak najlepiej.
Miłości, miłości i jeszcze raz miłości.
Wszystkiego najlepszego!
For the good life. Come on, turn your hate into poetry, pain into power, enemies to friends and your minutes into hours. I would walk away from the spotlight for the good life, for the good life.